Dzień dobry, witam serdecznie. Witam w klinice Timeless. Zwracam się głównie do lekarzy i profesjonalistów medycznych, którzy obserwują nasze kanały. Być może jest wśród nich taka grupa osób, które patrząc na szerokie, szerokie możliwości naszej kliniki, mogą zwrócić uwagę, że zakres działań i leczenia, które proponujemy naszym pacjentom, jest bardzo szeroki. Od rozległych operacji rekonstrukcyjnych, poprzez chirurgię estetyczną, obejmującą różne obszary, brzuch, okolice piersi, okolice twarz i głowę. Myślę, że może to Was zainteresować. Jak wygląda to, jakie są możliwości, jak prowadzimy to leczenie. Zapraszam na staż. Zapraszam na staż, który da Wam możliwość jakby poszerzenia własnej wiedzy, a jednocześnie też zorientowania się, jakie możliwości daje współczesna chirurgia plastyczna, bo myślę, że to, co jest wykonywane, jest proponowane naszym pacjentom, jest wyjątkowe i unikalne dla Polski i myślę, że dla dużej części dla Europy, bo niewiele osób, niewielu chirurgów prowadzi tak szeroki zakres leczenia, od chirurgii rekonstrukcyjnej poprzez szeroko zaawansowane operacje w obrębie twarzy, piersi, operacje naprawcze. To ciekawe zagadnienia. Ja osobiście jako chirurg jestem dumny z tego, że mogę pracować z tak dobrym zespołem, który daje mi możliwości pomocy wielu pacjentom. A Wam da możliwość przyjrzenia się, może wpłynie na drogę Waszej kariery i zawodowych zainteresowań. Zapraszam do Timeless. Gdy chcecie złożyć aplikację, wysyłajcie ją mailem do naszej recepcji, a zgłoszenia rozpatrzymy i odezwiemy się do osób, które zakwalifikujemy do udziału w takim stażu.